Okej, hej, siemano wam wszystkim, ja jestem Raptor, a to jest e, chyba szósty odcinek z kariery Ajaxem Amsterdam i w tym odcinku e, rozegrałem chyba dwa mecze tylko i resztę przesunąłem. Resztę, czyli chyba cztery mecze. Bo forma mi okropnie spadła w FIFA i muszę sobie parę dni odpocząć od FIFA i nie będzie FIFA przez pół tygodnia, gdzieś pięć cztery dni. Yy, no i tyle. No i tu widzicie meczyk z Adedo, chyba tak. I to jest jeden zero, dwa zero przegrywamy, dwa jeden i dwa dwa. I tak się zakończyło spotkanie. I później mecz z Utrechtem chyba. Chyba tak. Utrecht, Utrecht, chyba tak. Tutaj patrzyłem sobie na kalendarz i później na formę. Raport dotyczący składu. Tak się to nazywa. No i, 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 i no i tyle. Tutaj muszę ułożyć skład, znaczy wiecie, ułożyć, powiedzmy, no, ułożyć, dobra, niech będzie ułożyć. Yy, ułożyć skład, dziwnie brzmi, ale wybieramy skład. No i mecz z Utrechtem. Przesumowałem? A nie, to jest Utrecht, Utrecht, Utrecht. Przegrywamy jeden jeden i dwa dwa. dwa jeden, dwa jeden, trzy jeden. No i trzy jeden się skończyło. I tutaj taki dziwny numerek z Diablo dziewięć dziewięć siedem P. Prawy dolny róg, jeżeli nie widzicie. Tutaj później Serero, chyba tak. Dostał kontuzję na pięć tygodni, co mnie strasznie zmartwiło, bo nie grałby tak powiedzmy, że pięć meczów. I, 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 i później meczyk z V V Velo, chyba tak. Ten klub pamiętam, bo grałem na nim sobie wirtualną gwiazdą, ale w P S-ie akurat. I tam Ikona Legend. Później zatrudniłem skauta, jak widzicie. I wysłałem go do Holandii chyba, nie pamiętam. Tak, do Holandii na trzy miesiące. I tam niżej było chyba tam dowolne. Tak, dałem na dowolne.
I patrzyłem na Mertensa i mam zamiar go kupić, tylko że on jest okropnie drogi. Nie wiem dlaczego, ale on jest cholernie drogi. No osiemdziesiąt kilo to nie jest mało. No i... Dobra, i tutaj Chelsea Morgan mecz. Chelsea Morgan mecz. No i chyba nie, nie patrzyłem na wynik, ale chyba wygrałem. Albo zremisowałem, nie pamiętam. I mamy drugie miejsce w tabeli, bardzo fajnie. I no i tyle. I Eriksen jest na ziemi za Anitę chyba. Nie, nie za Anitę. Za kogoś innego, nie pamiętam dokładnie. Ale Assa i na pewno to było pewne, bo dawno nie grał z Wylewałem się na nim i mecz z Nacem tutaj przegrywamy. jeden zero. dwa zero. dwa jeden. Sweetie. Sweetie. trzy jeden. Ale to była bramka ze spalonego. To była na stówę bramka ze spalonego i to był koniec odcinka. Tam patrzyłem jeszcze na chyba trans... Nie, nie na, na kalendarz. No i mecz z yy, Twente? Chyba tak. Z Twente w następnym odcinku, więc yy, ja się już będę z wami powoli żegnał. Yy, bo mówił do was Raptor. Nowa wymiana zakończenia, więc do kolejnych odcinków. Na razie i cześć!